Eee, siema, tu Smoger trzy dwa jeden. E, nagrywam dziś odcinek z W O T. Mm, nie ma... Zepsułem mikro, więc mówi za mnie kolega Ninja zero dziewięć. I w ogóle jest zarobiście. E, a w ogóle to z czego nagrywa Smoger, jakby mi łaskawie napisał, bo sam właściwie nie wiem, tak więc... Smoger, proszę powiedz, czy mam mówić, bo nie ogarniam. E, wiem, czym nagrywasz, bo też go mam, ale co nagrywasz, wiesz, bo tak nieco mi klatkuje. No, Smoger właśnie ciężkim czołgiem w krzakach. Bardzo interesująca bitwa. Właśnie celuje, próbuje zestrzelić gościa, ale jest sprytny i nie zauważył, że jest za górką. Ruszył na nich szybkim... No dobra. E, celuje w gościa, ale też nie da rady. O, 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 jakiś drugi ciężki. O, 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 jest, jest, czy zestrzeli? Zestrzeli i... I uwaga, chwila prawdy. I, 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 i... Chyba mu nie wyszło. No nic, ale chyba on w niego troszkę ten. Nie wiem, wiecie, przez Skype'a nieco to klatkuje, więc nie będę aż tak. U, Smoger oberwał, chyba oberwał, ale nie jestem dokładnie. I tak, Smoger strzelił już kolejny czołg. Ała, Smoger obrywa. Naprawdę, jest to genialny odcinek. Ninja jest wspaniałym komentatorem. Smoger nieźle obrywa. O, chyba zaraz padnie. No, już koniec. Po nim. Tak, widziałem Smogerze. Cały czas serwuje.
Smogerze, skończyłeś już nagrywać, mam dalej mówić jak... Okej, czyli mam mówić dalej, no dobra. Eee, cóż, powiem wam tyle, że e, korzystając ze Smogera się będę reklamował i za niedługo chcę wprowadzić własną serię, jeszcze nie wiem czy z World of Tanks, czy z Minecraft. Na razie mi coś Minecraft się, nie wiem, buguje, e, tak więc cóż, e, no nie wiem, Smoger będzie musiał mi pomóc, no ale tak generalnie będę próbował robić jakieś fajne, e, fajne właśnie e, serie e, oraz będę promował mój serwer taki z szkoły i podałbym wam I P, może Smoger też je poda, więc no. I właśnie Smoger będzie się zaczynała kolejna bitwa. Smoger do mnie pisze. Co on tu do mnie pisze? Podam w opisie. Dobrze, Smoger, będę za. Tylko że jeszcze nie wiem, kiedy zakończę. A, a tak w ogóle to nie wiem, czy ktoś się orientuje, skąd jest Smoger, ale mogę powiedzieć, że jest z Grojca, to jest niedaleko Oświęcimia. Jakby ktoś znał fachowy yy, sklep komputerowy, byłbym bardzo... O, chwileczkę, ktoś mi coś napisał. Yy, no. Ale byłbym bardzo wdzięczny, gdy... Yy, no, gdyby mi po prostu ktoś napisał, jaki sklep, gdzie jest, no i... A, chwileczkę. Tak więc, um, cóż, no piszcie, Smoger jest nawet całkiem taki se, tak więc e, może poda wasz swojego Skype'a, więc będziecie mogli go nękać nocami, dniami, tak więc mm, no sami zadecydujecie, nie? Pewnie, pewnie, pewnie jesteście ciekawi, dlaczego Smoger nie na, yy, czy pewnie jesteście ciekawi, dlaczego to ja akurat mówię głosem Smogera, jako głos Smogera. Yy, no po prostu dlatego, iż Smoger ma mikro. Yy, znaczy, no, no w sumie ma nie najgorsze, ale coś ma komputer nieco zryty, tak więc nie czytam w ogóle yy, No, mikrofonu, tak więc... No. Nie wiem, Smoger mógłbyś mi na... O, coś mi napisał, ha, ha, ha. Czy to już jest koniec? Debil.
Czekam na rozkaz do ataku.
<laughs> Ty, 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 P. Yeah, ale się jaram, ludzie.
Jedna z gąsienic uszkodzona.
Czemu ja piszę z caps lockiem?
Czołg zniszczony!
Ła. Smoger mi coś pisze normalnie. Tak, zabili go! Dzięki Bogu! O, widzę, że Smoger jest prawdziwy Niemiec i w ogóle. <laughs> Ale emot fachowo. Smoger, nagrywasz jeszcze, czy już nie? To pa!